Lux Rad. Zrób to z nami. Zawór zespolony Duo. Jak zamontować zawór zespolony Duo? Zawór zespolony Duo jest eleganckim rozwiązaniem dla wszystkich grzejników z podłączeniem dolnym o rozstawie przyłączy 50 mm. W przypadku grzejników łazienkowych z podłączeniem centralnym i zastosowanym tam zaworze Duo, jego dwa pionowe kolektory możemy wykorzystać do zamontowania grzałki elektrycznej. Zawory Duo są uniwersalne, ponieważ można je zastosować w instalacjach z zasilaniem po lewej lub po prawej stronie. Należy przy tym pamiętać, że głowica termostatyczna musi znajdować się po stronie zasilania. Jeżeli kupiony przez nas zawór ma głowicę termostatyczną po innej stronie niż rura zasilająca grzejnik, rozkręcamy te dwa elementy i zamieniamy je miejscami. Do połączenia zaworu z instalacją centralnego ogrzewania niezbędne są złączki. Ich wybór zależy od tego, z czego jest wykonana Twoja instalacja. Najbardziej popularnymi instalacjami w budownictwie mieszkaniowym są rury Alupex 16 mm lub miedziane 15 mm. Pamiętaj więc o sprawdzeniu swojej instalacji i dokupieniu odpowiednich złączek do wybranego zaworu. Przystępując do montażu należy wyposażyć się w narzędzia. W przypadku klucza służącego do dokręcania zaworu warto pamiętać, aby posiadał on silikonowe nasadki, które uchronią powłokę zaworu przed uszkodzeniami. Upewnij się także, czy zamknięty jest dopływ wody w miejscu instalacji grzejnika. Montaż zaczynamy od zamocowania złączek na instalacji. W prezentowanym przypadku jest to rurka Alupex. Zakładamy na nią nakrętki, następnie pierścienie zaciskające oraz złączki. Z zaworu wykręcamy nyple redukcyjne, które w późniejszym etapie zamontujemy do otworów instalacyjnych grzejnika. Następnie zawór przykładamy do złączek i skręcamy. Dokręcając nakrętki złączek, nałożone wcześniej pierścienie zaciskają się na rurkach, uszczelniając miejsce łączenia zaworu z instalacją. Na tym etapie nie należy dokręcać złączek do końca, aby mieć możliwość spasowania zaworu z grzejnikiem. W miejscu uprzednio przygotowanych otworów na ścianie zamontuj uchwyt grzejnika. Nyple redukcyjne wkręcamy do jego otworów przyłączeniowych.
Tak przygotowany zestaw można powiesić na ścianie, dopasowując go do uprzednio zamontowanego zaworu. Sprawdź dokręcenie wszystkich elementów przyłączeniowych. A następnie zainstaluj głowicę służącą do regulacji temperatury na wkładce termostatycznej zaworu, wcześniej ustawiając pokrętło głowicy w pozycji maksymalnie otwartej. Po zamontowaniu głowicy termostatycznej ustaw ją w pozycji zamkniętej. Na rozdzielaczu lub w szachcie odkręć dopływ wody do grzejnika. Po prawidłowym zainstalowaniu zaworu do grzejnika należy napełnić go czynnikiem grzewczym, jednocześnie odpowietrzając. Zawór zespolony Duo. Lux Rad. Zrób to z nami. Zawór zespolony Duo.